Witajcie. Każdy chyba się zgodzi, że najważniejsza rzecz w telefonie poza aparatem to oczywiście ekran. W segmencie flagowym standardem stało się wyższe odświeżanie osiągające 120 Hz, natomiast nowe, tańsze modele mają często AMOLEDa z niższym odświeżaniem albo IPS-a z wyższym. Nasuwa się w takim razie pytanie, który typ ekranu będzie dla kogo lepszy. Przekonajmy się. W ciągu ostatnich lat ekrany umieszczane w smartfonach dokonały naprawdę ogromnego progresu. Począwszy od wyświetlaczy, które miały słabe szczegóły obrazu, blade kolory nie do końca porywające kąty widzenia, przez coraz to lepsze Super AMOLEDy, a potem Dynamic AMOLEDy Samsunga, przez ekrany Super LCD HTC, aż do czasu, kiedy najnowsze telefony mają już często znakomite AMOLEDy albo IPS-y. Mało tego, powoli standardem staje się wyższe odświeżanie ekranu, nie tylko w segmencie flagowym. Wyższa półka cenowa, czyli flagowce, mają to do siebie, że są zaopatrzone w topowe ekrany, natomiast tańsze urządzenia mają w tym aspekcie pewne kompromisy, aby finalnie cena nie okazała się zbyt wysoka. Z tego powodu musimy często podjąć decyzję, czy wolimy AMOLEDa z niższym odświeżaniem, czy może IPS-a, który ma odświeżanie na poziomie 90 Hz, czy też 120. Dlatego poruszymy sobie dzisiaj kwestię tego, jakie wady i zalety mają AMOLEDy oraz IPS-y. Do tego dowiecie się, jakie korzyści daje wyższe odświeżanie ekranu na przykładzie Redmi Note 10S, a także Poco X3 Pro. Dodam jeszcze, że w tym filmie możecie się spodziewać jednego ważnego gościa, który z pewnością o każdym typie ekranu przekaże dużo informacji. Zatem przechodzimy do rzeczy. Musimy na początek poruszyć kwestię, czemu akurat jako przykład są przeze mnie wybrane modele Xiaomi. Chodzi o to, że są to znane, a także lubiane urządzenia, no i też oferta produktowa Xiaomi jest niesamowicie rozbudowana, a to oznacza, że niektóre modele mają podobną cenę, z tym, że specyfikacja przykładowa ekranu może być inna, tak aby pozostałe komponenty były nieco lepsze albo nieco gorsze. W sytuacji, kiedy mamy do wydania na nowego smartfona mniej więcej tyle samo, to możemy się zastanawiać, czy oczekujemy lepszego wydajnościowo telefonu zaopatrzonego w IPS-a z wyższym odświeżaniem, czy może potrzebujemy czegoś z AMOLEDem na pokładzie, z tym, że nie aż tak wydajnego. W Note 10s dostajemy AMOLEDa Full HD+, może osiągać nawet powyżej 1000 nitów jasności. Jednak aby ten telefon kosztował nieco ponad tysiaka, czyli bardzo podobnie jak Poco, nie ma tutaj niestety wyższego odświeżania i mamy cały czas aktywne 60 Hz. W Poco umieszczono IPS-a ponownie Full HD+, ale nie ma tutaj aż tak dobrego poziomu najwyższej jasności. Możemy za to włączyć wyższe odświeżanie osiągające 120 Hz, a to oznacza, że animacje przewijania wyglądają na tym ekranie znakomicie, ale pytanie, czy system utrzymuje cały czas najwyższy poziom odświeżania. Dzisiaj to też sprawdzimy. W temacie różnic, jakie występują pomiędzy AMOLEDem a także IPS-em, zaczniemy sobie od tego, czym obydwa typy ekranu się charakteryzują. Możemy uznać, że w dużym uproszczeniu IPS-y to ekrany LCD, gdzie LEDowe diody oświetlają piksele. Co ważne, aby uzyskać równomierne podświetlenie, stosowane są tutaj dyfuzory, natomiast często, kiedy na ekranie IPS pokazywane jest ciemne szare tło, to zobaczymy, że chociażby wcięcie na kamerkę do selfie może powodować nie do końca ładne powstawanie cienia. Na pewno bardzo mi się spodobało, że w ostatnim czasie tego typu ekrany zostały nieco ulepszone, a zarazem poprawione. Możemy dzięki temu zauważyć, że czarne elementy na ekranie, które przeważnie pokazują, że dany panel to IPS, są obecnie dużo lepsze w aspekcie nasycenia czy kontrastu, a dawniej zapewne sami wiecie, wyglądało to o wiele gorzej. Nie możemy jednak oczekiwać w IPS-ie aż tak dobrego efektu, jeżeli chodzi o czernie jak w OLEDzie, dlatego że czarne miejsca są tutaj podświetlone, a to sprawia, że mogą bardziej wpadać w takie odcienie szarości. Mimo to nowe ekrany IPS na tym polu są rzeczywiście dużo lepsze niż kiedyś i to cieszy. Sporym atutem każdego urządzenia zaopatrzonego w IPS-a może okazać się to, że te ekrany, jeżeli chodzi o barwy, są nieco bardziej naturalne. Nie ma tu natywnie aż tak dużego podbicia jak w OLEDzie, z tym, że osobiście nie uważam, aby to była reguła. Owszem, możemy trafić OLEDy, gdzie barwy są niesamowicie podbite, ale szczerze nie pamiętam, kiedy ostatnio używałem smartfona, gdzie takie wrażenie występowało. Wrócimy jeszcze na chwilę do IPS-a. Musimy z pewnością mieć na uwadze, że tego typu ekrany nie są aż tak jasne jak OLEDy, ale ponownie często są zadowalające wtedy, kiedy porównamy je sobie właśnie do OLEDa. Do tego mają całkiem dobre kąty widzenia i jasne, nie tak znakomite jak w OLEDzie, bo jednak czasem mogą się pod kątem przygaszać, ale i tak uważam, że IPS-y, jakie mają telefony w ciągu ostatnich lat, dokonały jakościowo naprawdę wielkiego postępu. Samo działanie OLEDa opiera się na zupełnie innej zasadzie. Każdy subpiksel w kolorze czerwonym, zielonym, a także niebieskim może samodzielnie emitować światło. Na to pozwala zawarty w ekranie organiczny materiał, który potem jak przepuścimy przez niego prąd, może właśnie emitować światło. Skoro OLEDy nie mają podświetlenia, to oznacza, że tego typu panele są cieńsze niż IPS-y, no i też gwarantowane są przepiękne, głębokie czernie, z tego powodu, że czarne miejsca na ekranie mają wygaszone piksele. Niesie to zarazem kolejną zaletę, bo OLEDowe ekrany cechuje mniejsze zapotrzebowanie na energię, a to przekłada się na sensowne działanie Always on Display, dlatego że świecą tylko piksele, które w tym momencie na ekranie pokazują informacje, a reszta pozostaje wygaszona. Możemy się na pewno spodziewać, że barwy w OLEDzie będą nieco żywsze, o tym już mówiłem, no i też mamy zapewnione lepsze kąty widzenia, natomiast OLEDy mają swoje minusy, przykładowo wypalanie się ekranu, którego obecnie tak często raczej nie spotykamy, ale o tym jeszcze opowiem. Co ważne, w większości nowe telefony mają w systemie rozbudowane ustawienia ekranu, pozwalające na proste edytowanie kalibracji. Zatem jeżeli natywne ustawienie waszego OLEDa czy też IPS-a nie do końca spełnia wasze oczekiwania, to w tym miejscu dokonacie zmiany. Z pewnością zauważyliście, że na zmianę używam nazwy AMOLED, a także OLED, ale pytanie, czym oba te ekrany się różnią. Możemy uznać, że AMOLED to ulepszony OLED, dlatego że ma w sobie aktywną matrycę, która została osadzona na płaszczyźnie TFT, Aktywuje się po tym, jak dotrze do niej prąd, a poszczególne piksele mogą być włączane jeszcze szybciej. Każdy ekran, zarówno OLEDowy czy też IPS, ma swoje wady i zalety. Sporym atutem IPS-a są na pewno koszty, dlatego że takie ekrany są nie tylko tańsze w produkcji, ale też tańsze do wymiany i to jest ważne, jeżeli mamy tendencję do częstego rozbijania naszego telefonu. Mało tego, w IPS-ie nie ma szansy na to, aby jakieś elementy, które są pokazywane na ekranie, dłuższy czas zostały na nim wypalone. Nie występuje tutaj również wada polegająca na powstawaniu pikseli, które są martwe, choć uważam, że nowe urządzenia z OLEDem nie mają z tym aż tak dużego problemu i spotykamy to obecnie naprawdę sporadycznie. Na tym jednak plusy IPS-a się nie kończą. Tego typu ekrany mają całkiem stonowane barwy przy zachowaniu takiego naturalnego wyglądu obrazu. Natomiast wady to nie aż tak dobre czernie, czasem widoczne podświetlenie, szczególnie wtedy, kiedy na ekranie pokazywane są ciemne elementy. Do tego nie możemy się tutaj spodziewać aż tak dobrego poziomu kontrastu jak w OLEDzie. Jako zalety w OLEDzie możemy zaliczyć znakomite czernie, nieco lepsze kąty widzenia, a także bardziej żywe, podbite barwy, z tym, że to zależy od tego, jak dany ekran został skalibrowany. Całości dopełnia niezwykle ważny plus, chodzi o to, że AMOLEDy, OLEDy są bardziej energooszczędne. Wady to wyższe koszty wymiany w razie jego rozbicia, no i też ewentualne wypalanie się w sytuacji, kiedy dłuższy czas ekran pokazuje te same treści. Skoro w temacie wypalania OLEDa jesteśmy, spotykamy to obecnie bardzo rzadko i musimy się naprawdę postarać, żeby tego typu wada u nas wystąpiła. Musimy tylko pamiętać o tym, aby telefon cały czas nie pokazywał jednej aplikacji albo jednego zdjęcia, z tego powodu, że właśnie wtedy narażamy ekran na jego ewentualne uszkodzenie. Zobaczymy po dłuższym czasie użytkowania w taki sposób, że niektóre elementy interfejsu aplikacji mogą być na ekranie wypalone i szczególnie będzie to widać na białym tle. Natomiast jeżeli unikamy tego typu stylu użytkowania, tak naprawdę nie mamy się czego obawiać i taki problem u nas nie wystąpi. Może się co prawda wydawać, że działanie Always on Display przyczynia się do tego, że narażamy się na szybsze wypalenie ekranu, z tym, że na szczęście nic takiego się nie dzieje. Wynika to z tego, że jeżeli się przypatrzymy, no to zauważymy, że cały interfejs Always On przesuwa się w odstępie czasowym po ekranie, tak aby unikać właśnie problemu wypalenia. Cieszy mnie, że pomyślano o tym od samego początku tego rozwiązania i ekran jest bezpieczny. Ważna kwestia to oczywiście odświeżenie ekranu. Czy jego wyższa wartość, jeżeli chodzi o tańsze telefony, to rozwiązanie warte rezygnacji z AMOLEDa? Na to pytanie za chwilę odpowiem, z tym, że to nie będzie takie oczywiste. Wyższe odświeżenie, jak zapewne wiecie, oznacza, że możemy uzyskać na ekranie więcej klatek na sekundę, a to przekłada się na ładnie wyglądające, szybkie, a także płynne animacje. Zobaczymy to szczególnie w czasie przewijania treści, do tego wizualnie gry powinny wyglądać dużo lepiej w aspekcie płynności, natomiast nie każda gra wykorzysta potencjał wyższego odświeżania i na to zwracam Waszą uwagę. Przy dokonywaniu wyboru nowego smartfona z niższej czy też średniej półki musimy się zastanowić, czy nasze oczekiwania spełnia bardziej lepszy kontrast, świetne czernie, rewelacyjne kąty widzenia oraz żywsze barwy, jakie zapewnia AMOLED? Czy może potrzebujemy, aby każda animacja na ekranie naszego urządzenia wyglądała rewelacyjnie dzięki wyższemu odświeżeniu, kosztem obecności na pokładzie IPS-a? Oczywiście nie uważam, aby IPS to była wada, dlatego że pod wieloma aspektami są to świetne ekrany, ale raczej nie uzyskamy tam tak dobrego kontrastu albo czerni, na które możemy liczyć w AMOLEDzie. Czy w takim razie IPS-y są warte rezygnacji z AMOLEDa? Nie da się tego jednoznacznie niestety powiedzieć. Wszystko zależy od tego, jakie są wasze oczekiwania wobec ekranu. Wiemy zatem, czym jest OLED, AMOLED, a także IPS, jakie mają wady i zalety oraz jakie korzyści daje wyższe odświeżenie. Ale myślę, że jeszcze więcej szczegółowych informacji na ten temat na pewno przekaże Wam Stilgar. Sam nie wiem w momencie nagrywania tego filmu, jakie jest jego zdanie, ale zobaczymy, czy mamy odmienne podejście, czy może takie samo.
Hej, tutaj Stilgar, czyli ten koleś, który na co dzień siedzi właśnie w monitorach, telewizorach i ogólnie mówiąc w obrazie, które dają nam te panele. I dzisiaj zostałem przez Bartka poproszony, aby się wypowiedzieć na temat tego odcinka. I myślę, że temat jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, ponieważ taka technologia jak właśnie AMOLEDy, OLEDy i tak dalej, to jest coś, czego my bardzo mocno wyczekujemy w monitorach. Oczywiście pomijając te minusy, które na rynku telewizorowym i monitorowym, jak chociażby wypalanie, są o wiele bardziej oczywiste niż w AMOLEDach. Dostałem bardzo proste pytanie, czyli co miałbym wybrać? 60 Hz AMOLEDa czy 120 Hz LCD-ka, mianowicie IPS-a. I z samego początku mogę powiedzieć tylko i wyłącznie jedną rzecz, że nie da się odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ jest to wszystko bardzo subiektywne i już wam wytłumaczę, jak ja to przynajmniej widzę. Ale musimy zacząć od czegoś całkowicie innego. Mianowicie na rynku telefonów bardzo często widzimy bardzo prostą zależność. Mianowicie, jeśli mamy jakieś telefony bardziej budżetowe, tańsze i tak dalej, to najczęściej wkłada się tam po prostu tańsze również ekrany. A najczęściej tańszymi ekranami są oczywiście właśnie IPS-y. Zaś idąc w drugą stronę, kiedy mamy telefon droższy, który chce się pokazać wszystkie swoje możliwości i dać milion gadek marketingowych, czego on tam nie ma, to tam wkłada się właśnie AMOLEDy, jako te ekrany lepsze. I to jest bardzo ważna rzecz, o której nie można zapomnieć, ponieważ sam panel to jest tylko i wyłącznie cząstka tego, co my ostatecznie widzimy. Wraz z całym panelem idzie również jego optymalizacja, kalibracja, ustawienia, czas reakcji pikseli, pokrycie gamutu i cała reszta. Czyli im telefon jest droższy, tym większy możemy mieć budżet na dany panel, ale również na jego poprawne dostosowanie. Im budżet jest mniejszy, tym niestety, ale musimy wybrać panel gorszy i również mamy o wiele mniej pieniędzy i czasu, aby ten panel w jakiś sposób jeszcze skalibrować i zoptymalizować. Więc najczęściej, kiedy na rynku porównujemy dwa jakieś telefony, to mamy do czynienia z czymś, co jest drogie i ma dobrego AMOLEDa oraz czymś, co jest tańsze i ma po prostu gorszego IPS-a. Więc jakie są plusy i minusy? AMOLEDy w przypadku telefonów mają kilka plusów. Ich największym jest oczywiście prawie że idealna czerń. Czyli jeśli ktoś bardzo dużo z telefonu korzysta w nocy, w ciemnym pomieszczeniu, kiedy nasze oczy są przyzwyczajone do ciemności, to telefon na OLEDzie, AMOLEDzie będzie wyglądał wręcz idealnie, ponieważ czerń będzie idealnie czarna, a na IPS-ie będzie ona niestety, można powiedzieć, srebrzysta, ponieważ mamy kontrast 1000 do 1, I porównujemy go do praktycznie kontrastu nieskończonego na AMOLEDzie. W dzień jednak, gdybyśmy mieli zrobić porównanie i gdybyśmy czysto teoretycznie wzięli dwa panele, które będą mieć identyczną maksymalną wartość, to tego największego plusu AMOLEDów, czyli właśnie tej czerni, w praktyce nie zauważymy, ponieważ w dzień dla naszych oczu w bardzo jasnym pomieszczeniu albo na zewnątrz ta czerń może wyglądać równie czarno jak na OLEDzie. Innym plusem AMOLEDów jest oczywiście ich idealny wręcz czas reakcji pikseli, czyli o wiele mniejsze smużenie podczas jakiegokolwiek ruchu. A co jest jeszcze bardzo ciekawe, kiedy porównamy sobie droższe AMOLEDy do tańszych IPS-ów, to zauważymy również to, że często droższe AMOLEDy nie dość, że są o wiele lepiej skalibrowane, ustawione, mają lepszą temperaturę barwową, to często mają, co jest nietypowe i co jest przeciwieństwem tak naprawdę rynku monitorów oraz telewizorów, to często te najdroższe telefony mają bardzo, ale to bardzo szerokie pokrycie, jeśli chodzi właśnie o AMOLEDy. A im szersze pokrycie, tym bardziej nasycone barwy. Oczywiście to, że coś jest bardziej nasycone, nie oznacza, że jest obiektywnie bardziej prawdziwe, wręcz przeciwnie, często są to właśnie barwy przekłamane, ale te barwy przekłamane coraz to częściej nam, ludziom się podobają, bo są po prostu bardziej syte, bardziej żywe. To co z tymi 120 Hz na IPS-ie? Moim zdaniem odpowiedź jest prosta. 120 Hz jest fajne, jeśli się do niego przyzwyczaimy, to trudno troszkę nam wrócić do 60 Hz, ale w rzeczywistości te 120 Hz głównie wykorzystamy tylko i wyłącznie tam, gdzie te 120 Hz po prostu jest, czyli na przykład w jakichś grach, które wspierają 120 Hz i tak dalej. Bo ja również wychodzę z jednego prostego dosyć założenia. Co z tego, że ekran mi się będzie troszkę płynniej scrollował? Mnie osobiście subiektywnie to całkowicie nie obchodzi. I mówię to ja, koleś, który jest przyzwyczajony do ekranów 120, 240, a nawet 360 Hz. Po prostu tak jak płynność w jakiejś grze jest dla mnie fajnym plusem i miłym doświadczeniem, tak też płynność przesuwania palcem po ekranie nie ma dla mnie po prostu żadnego znaczenia. Więc ja osobiście przez to, że wiem, że telefonu głównie korzystam w nocy, w bardzo ciemnym pomieszczeniu i lubię na nim coś tam obejrzeć, to o wiele bardziej będę doceniał jego idealną czerń oraz częściej lepszą kalibrację, lepsze kolory i lepsze odwzorowanie danych barw. I to jest dla mnie większy plus. I przez to również, że praktycznie w ogóle nie gram w żadne gierki na telefonie, to te 120 Hz mnie, mówiąc wprost, po prostu nie interesuje. A to, że ekran będzie się nam płynniej albo mniej płynniej przesuwał, dla mnie akurat w przypadku telefonu subiektywnie nie ma to praktycznie żadnego znaczenia. Więc ja doceniam idealną czerń i często lepsze, bardziej skalibrowane kolory nad właśnie responsywnością. Oczywiście najfajniej byłoby połączyć dwa światy naraz, czyli wybrać AMOLEDa na szybkim odświeżaniu, ale to oczywiście również idzie w parze z większą ceną. Jeśli jednak z telefonu całkowicie nie korzystacie w nocy, przychodzicie do domu i po prostu telefon odkładacie i koniec, kropka, to tego największego plusu AMOLEDów, czyli najczęściej tej idealnej czerni, i tak praktycznie nie zauważycie. A kwestia kalibracji temperatury barwowej i oddania barw jest bardzo mocno zależna od dokładnej marki, od dokładnego panelu i tego, kto ile tam czasu w ogóle spędził na tym panelu. Więc w dzień zarówno jeden, jak i drugi może wyglądać bardzo dobrze, ale to już trzeba mówić po prostu o szczegółach, a nie o danej technologii. Więc takie jest po prostu moje zdanie. Dajcie znać, czy się z tym zgadzacie, czy też nie.
W aspekcie utrzymania wyższego poziomu odświeżania w testowanym Poco nie zauważyłem większego problemu i cały czas mamy aktywne 120 Hz, prawie cały czas, o czym zaraz opowiem.
To oznacza, że wszelkie animacje, przewijanie mają wymuszone właśnie 120 Hz. Natomiast są też aplikacje, gdzie w sumie nie potrzebujemy wyższego odświeżania i z tego powodu aktywuje się tam 60 Hz. Przykładowo dzieje się tak w MIUI 12,5, kiedy przejdziemy do aplikacji zegara, menadżera plików, czy też do aplikacji YouTube'a. Ważna kwestia polega na tym, że niestety nie wszystkie gry wspierają 120 Hz i może być tak, że wasze ulubione tytuły działają tylko z niższym odświeżaniem. Możemy to sobie sprawdzić w sieci z tego powodu, że są dostępne listy gier na Androida z informacją, jakie one odświeżanie wspierają. Moje testy wykonywałem przy użyciu bardzo fajnej aplikacji Display Checker, która cały czas może pokazywać na ekranie, jakie system dobiera odświeżanie. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda na waszym urządzeniu, wydaje mi się, że to jest akurat bardzo ciekawe rozwiązanie, które pozwoli wam to przetestować szybko i łatwo. Przechodzimy do podsumowania. Na pewno dokonanie wyboru pomiędzy AMOLEDem z niższym odświeżaniem oraz IPS-em z wyższym to nie będzie taki łatwy dylemat. Chodzi o to, że ja szczerze nie jestem w stanie Wam powiedzieć jednoznacznie w taki oczywisty sposób, który typ ekranu będzie dla Was lepszy, dlatego że w sumie każdy ma inne oczekiwania. Jeżeli oczekujecie od Waszego ekranu tego, że ma mieć piękne, prawdziwe czernie, fajny kontrast, genialne nasycenie, to wtedy AMOLEDowy ekran zdaje się być oczywistym wyborem. Natomiast jeżeli jesteście w stanie się pogodzić z tym, że IPS ma trochę tam słabsze, powiedzmy, czernie oraz nasycenie, ale jednak potrzebujecie wyższego odświeżania właśnie w tańszym urządzeniu, no to wtedy IPS jest dużo lepszym wyborem. Na początku obiecałem, że opowiem o tym, jakie jest moje własne osobiste podejście do tego tematu. I tutaj muszę przyznać, że uwielbiam efekt, jaki gwarantuje wyższe odświeżanie ekranu, ale jednak chyba dużo bardziej preferuję to, jakie nasycenie gwarantuje AMOLED, to jakie tam występują czernie, to, że ma nieco lepszy poziom jasności i chyba w tej niższej półce cenowej decydowałbym się bardziej na AMOLEDa, nawet mimo tego, że ma tylko 60 Hz. Oczywiście wyższa półka cenowa, czyli flagowce, całkowicie niwelują ten dylemat, bo tam standardem jest i wyższe odświeżanie oraz ekrany OLEDowe. Dzięki za obejrzenie, zapraszam do komentowania. Ciekawy jestem, jakie jest wasze zdanie na temat porównania AMOLEDa z niższym odświeżaniem oraz IPS-a z wyższym. Zachęcam do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało, a także zostawienia suba, a tymczasem do zobaczenia.